Wiemy już, jak zrobić test mięśnia pośladkowego średniego, a w tym momencie pokażę, w jaki sposób można go naprawić. Do tego celu wykorzystamy najpierw punkty neurolimfatyczne przednie. Punkty neurolimfatyczne przednie znajdują się wzdłuż górnej krawędzi kości łonowej. W tym celu masujemy krok po kroczku, punkcik po punkciku całą krawędź. Bardzo Cię proszę, żebyś to wykonała sama, ponieważ większa grupa pacjentów woli ten masaż akurat w tych okolicach wykonywać samodzielnie. Niektóre punkciki bywają bolesne. Zwykle tam, gdzie jest najbardziej bolesny punkt, tam jest najbardziej zablokowana energia. Ja bym od razu proponowała wykonać też masaż punktów neurolimfatycznych tylnych. Jeżeli mogę Cię prosić, tak? Punkty neurolimfatyczne tylne znajdują się na najbardziej wysuniętych krawędziach talerzy kości biodrowych. One występują na poziomie piątego kręgu lędźwiowego. Czyli jak sobie wymacamy górną krawędź talerzy kości biodrowych, to jest poziom cztery, więc troszeczkę niżej będziemy mieć L pięć i tutaj będziemy mogli wykonywać masaż punktów neurolimfatycznych. Myślę, że wystarczy. I wykonamy ponownie test. Trzymaj i oddychaj. Bardzo ładne wzmocnienie napięcia. Trzymaj, oddychaj. Bardzo ładnie. Kolejnymi punktami, które możemy wykorzystać do tego, żeby wzmocnić mięsień pośladkowy średni, są punkty neuronaczyniowe. Te punkty już znamy, wykorzystywaliśmy je już do pracy z jelitami. To są punkty, które znajdują się na guzowatości ciemieniowej. Mhm. Możesz sobie wstać. Możemy je łatwo znaleźć, że tak, taką pomoc możemy sobie zrobić, kiedy przyłożymy dłoń prosto na czubku głowy i z boku głowy, to dokładnie w tym miejscu, gdzie tworzą nam się takie rogi, to są właśnie te punkty, które możemy w tym celu wykorzystać. I staramy się wykorzystywać, używać ich w taki sposób, że dotykamy do skóry głowy. Nie do włosów, tylko do skóry. Punkty neuronaczyniowe trzymamy około trzydziestu sekund albo do pojawienia się pulsacji. Nabierz powietrza. Dziękuję bardzo.